Witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Krystian Lejowski z tej strony. Witam Was na najnowszym materiale na moim kanale YouTube. Kochani, dzisiaj otwieramy sobie banany. E, oczywiście chcemy trafić banana za pięćset dolarów. A z tego względu, że mamy uzbierane dziewiętnaście bananów, a oczywiście też po ostatnich update'ach doszło nam kilka, także otworzymy sobie dziewiętnaście więcej, bo będziemy mieć jeszcze z udostępniania kolejne kilka bananów, tak więc razem będzie ponad dwadzieścia bananów. Otwieramy i chcemy trafić banana oczywiście za pięćset dolarów, ale w tym momencie też możecie zauważyć w zakładce Back są dodatkowe banany, e, dodają nowe banany. E, jeden z takich bananów nowych to jest też banan za czterdzieści dolarów, czyli takie trzy, można powiedzieć, co znacz-, coś znaczące banany za czterdzieści dolarów, za sto dolarów i za pięćset dolarów. No jeszcze jest za dziesięć dolarów tutaj i za dolara. No to dziesięć dolarów, czy tam sto, pięćset, czterdzieści, no to coś tam, coś tam już można zyskać. Oczywiście każdy oczywiście celuje w tego pięćset dolarów. Ok, tak więc zacznijmy opening, tak, a, bananów. Oczywiście dzisiaj też, w, w dzisiejszym odcinku będzie nie tylko o banana, ale też o, e, innych tematach, między innymi Catizen, bo jest akcja na Binance. Ok, zaczynamy, e, z bananami. Pierwszy bananik, co my tu mamy? Unripe, S-Bob Nana. Share with friends, tak? Dajemy sobie share with friends, klikamy sobie jakiś inny projekt, załączamy i mamy banana gratis, nie? To jest proste. Ja to robię teraz na laptopie. Kolejny banan. Mashi Nana. Z wąsami, wąsy. <laughs> No, czasem, czasem śmieszne są te banany. Mm, osiemnaście. Teraz leci trzeci, prawda? Unripe. My oczekujemy overripe'a, nie? No, to będzie szybki opening, nie przedłużając, po prostu jeden za drugim za koleją otwieramy. Um, wiemy, jaki będzie... Yy, yy, wiemy, jaki banan będzie po prostu konkretny. Overripe, a jaki? O, unripe, Renana. A jaki będzie konkretny? Oczywiście Matrix Nana, bądź też zasetkę, ale nie, nie pamiętam, jak się tę zasetkę nazywa dokładnie. Unripe, kolejny unripe. No. Nie wiem, jaki jest procent na banana za sto dolarów czy za pięćset. Na pewno nie jest to duży procent. Oczywiście to jest logiczne, bo jakby był za duży procent, no to byłoby tego po prostu za dużo. No to jest chyba logiczne dla każdego moim zdaniem.
No, więc dlatego jest procent jaki jest, ale od czasu do czasu ktoś trafia. Nawet ostatnio e, gdzieś tam jeden z widzów napisał, że trafił tego banana za pięćset dolarów i jego dziewczyna trafiła też tego banana na swoim koncie. Tak więc to jest, to jest ciekawe. Dajcie znać, czy wy trafiliście jakiegoś bardziej wartościowego banana do tego momentu. Tak? Z tego względu, że jestem bardzo po prostu ciekaw. No, mi się jeszcze nie udało zyskać jakiegoś tam konkretnego banana. Mam overripe chyba dwa, no ale są to overripe, które, których wartość wynosi na przykład jeden cent lub pięć centów. Tak więc jeszcze nie mam tego takiego, można powiedzieć, bardzo solidnego setki czy pięćsetki. No, tutaj cały czas dostajemy unripe'y. Już otworzyliśmy ponad dziesięć bananów. No i cały czas dostajemy tam kolejnego bananika. Banan in erection. <laughs> No ten banan jest naprawdę, nie, naprawdę <laughs> śmieszny. To już chyba mam, chyba mam trzy czy cztery te banany. I kolejny wąs. No widzicie, dużo się powtarza tych bananów, tak? To jest oczywiście losowe, ale powtarza się dużo. Już mam, już mam po kilka bananów niektórych sztuk. Co my tutaj mamy? Ripe banana. Ripe nas za bardzo w tym momencie nie interesuje. Dostaliśmy nowego banana. Oczywiście za każde otwarcie banana otrzymujemy też tych sto tych łupin bananów, nie? Skórek bananowych. To też ponoć gdzieś tam potem, no jakby to też łapiemy do potencjalnego airdropa generalnego z banana. Tak więc, no zobaczymy, zobaczymy. O coż tu mamy? Fully Ripe, T V Nana. O T V Nana jeszcze chyba nie miałem. T V Nana. No ale obstawiam, że jego wartość to jest po prostu kwestia... Czekajcie, możemy sobie tego T V Nana teraz sprawdzić. On się nam tu pokaże, czy nam się nie pokaże. Um, T V Nana. Gdzie ten T V Nana jest? A, a, a. Chyba nam się nie pokaże, byśmy musieli odświeżyć. Jak widzicie, tych bananów mam sporo, nie? No dobra, nieważne. Raczej, raczej on nie będzie jakoś mega wartościowy. Lecimy dalej. Mamy jeszcze siedem prób. Będzie może osiem czy dziewięć. Z tego względu, że jeszcze udostępniamy cały czas, więc zalicza nam dodatkowe punkty. No, to te wszystkie, co tutaj mam, to się mi praktycznie każdy powtarza, nie? Na bieżąco. Big Nana. <laughs> No. Może nawet jest rozpisany jakiś, jaki jest procent. M osiemnaście Nana. No to tego akurat nie już mam. Też go dzisiaj trafiłem wcześniej. Pora, o poranku. Oj, mamy dodatkowego banana. Pyk. Jeszcze mamy pięć, czyli jeszcze będzie sześć. Co my tu mamy? Lis, Lisa Bat, Bana. Lisa Batbana.
No nie jest to nic specjalnego. Eee, chyba że kiedyś może będzie coś takiego, że kto ma tego i tego banana, ten ma to i to. No to też by było ciekawe. Co my tu mamy? Silver Nana. Silver Nana. Fajnie wygląda, ale nie daje nam za bardzo na ten moment nic. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwie skorupki już mamy, skórki z bananów, dwadzieścia dwa tysiące skórek z bananów. Także jest ciekawie. Zobaczymy, jak to się później będzie przekładać. Dodatkowy banan. Jeszcze mamy trzy, a generalnie cztery. Tak więc ostatnie banany otwieramy. jeden na trzy. Nic specjalnego. Dwa. Wolverine. Banana Rine. To już mamy tych. Tych to ja już mam chyba z dziesięć albo więcej. I teraz jeszcze ten bananik. O i znowu ten. Ten już też mamy zebrana. I ostatni banan za udostępnienie to jest, kochani, co my tu mamy? trzy, dwa, jeden i Girl Chilling Benz Ripe. No, kobitka na bananie. <laughs> No niestety nie jest to nic, nie jest to nic specjalnego dla nas. Tak więc ponad dwadzieścia bananów otworzonych kolejnych. Niestety nie mamy naszego Matrix Nana. Dajcie znać, czy wy macie Matrix Nana i lecimy oczywiście.